Salon Polityczny.
Renata Widtmann, dzień dobry. Naszym gościem jest dzisiaj Bogusław Grużewski, dyrektor Instytutu Pracy i Badań Socjalnych. Dzień dobry, panie profesorze, witamy bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Oszczędzać czy nie oszczędzać? Pod takim hasłem odbyła się konferencja międzynarodowa w Instytucie Wolnego Rynku. Pan tam był i miód pan pił.
No miodów nie było, była kawa.
Ale czy odpowiedź na to pytanie znaleziono? Uczestnicy konferencji, czy znaleźli odpowiedź na to pytanie?
No właśnie, To raczej chyba była konferencja taka bardziej skierowana na dyskusję, bo pytania były dość obszerne i można powiedzieć, że takiego jednego podejścia nie mogliśmy po prostu wypracować, bo tematy byli, jak mówiłem, sam temat jest dość obszerny i cała konferencja była podzielona na trzy takie sesje.
Oszczędzać czy nie oszczędzać?
Faktycznie wszystko było w kontekście oszczędzać lub nie oszczędzać, ale sens był taki, że Europa, Unia Europejska i właśnie te założenia regulacji stosunków gospodarczych, stosunków społecznych, czy deregulacji, która właśnie jest bardziej już zbliżona do opcji liberalnej, no i tutaj wolnorynkowej i również rozwiązania, czy te rozwiązania pokryzysowe, rozwiązania rozwoju gospodarczego mają być bardziej koncentrowane, bardziej regulowane centralnie, jak to zakłada na przykład Unia Europejska, czy nie, czy właśnie potrzebne są inne mechanizmy, jasne, bardziej liberalne, bardziej wolnorynkowe. Dlatego więcej po prostu była wymiana zdań niż poszukiwanie konkretnych.
No a co wynikło właśnie, ale jednak czy większa kontrola i nadzór fiskalny, czy to uratowałoby Europę przed jeszcze większym kryzysem?
No tam właśnie chyba takie było założenie, że z opcji liberalnej to właśnie Unia, nawet takie były wypowiedzi, że właśnie Unia, stworzenie Unii i te założenia unijne są przeszkodą dla efektywnego rozwoju gospodarki. No i tutaj chyba muszę wspomnieć naszego parlamentarzysty, pana Piotrasa Auštrevičiusa, który właśnie <laughs> bardzo się oburzył, nawet można powiedzieć, i powiedział, że taki przykład nawet, bo tą tezę przedstawił pan doktor chyba z Stanów Zjednoczonych.
Tom Palmer pewnie, tak?
Nie, Rosen Sali. I on właśnie z European Center for International Political Economy i on właśnie powiedział, że tak, że ta centralizacja bardzo jest nieefektywna. Wtedy właśnie pan Auštrevičius wspomniał, że dobrze.
Auštrevičius, który był pierwszym negocjatorem Litwy w przystąpieniu do Unii Europejskiej, przypomnijmy.
No tak, może również to miało.
Może dlatego się oburzył.
No nie, moim zdaniem, że chyba, jeżeli mówiąc o rację, to może ona nawet tutaj gdzieś jest. Po prostu co powiedział i bardzo słusznie, wspomniał właśnie przypadek Florydy. I ja nie wiem szczegółowo, jaki to był okres, ale mówię, że właśnie w niedawnej przeszłości Florydę tylko od bankrutu uratował centralny, federalny rząd. Że właśnie dobrze mówić o decentralizacji, dobrze mówić o braku kontroli, kiedy ma się taki mocny centralny rząd w Stanach Zjednoczonych, który może spłacić wielkie długi.
Natomiast w Unii Europejskiej nie ma takiego ciała, tak?
Mhm. No właśnie, my tworzymy takie ciało i w jednym lub innym wypadku w założeniu widzimy, że system może być dość efektywny.
Takiej instytucji.
Jak efektywny jest właśnie federalny system w Stanach Zjednoczonych.
Czyli, panie profesorze, czyli dyskutowano też o tym, czy w Europie potrzeba większa integracja potrzebna jest, czy odwrotnie?
Mhm.
Ta integracja powinna być mniejsza, tak?
No właśnie, teraz tak i było, można powiedzieć, te centralne takie pytanie sformułowane, czy te założenia, ogólne polityczne założenia Unii Europejskiej mają sens. I no, jeżeli powracając może już ostatni raz do właśnie przemówienia pana Auštrevičiusa, to on zauważył, że założenia są słuszne i właśnie są bardzo zbliżone, zbieżne, nawet no, mówiąc w porównywalności do sytuacji w Stanach Zjednoczonych, albo no, w ogóle całego systemu idei funkcjonowania Stanów Zjednoczonych. Więc tutaj również zakłada się taki federalizm wspólny, znaczy robienie tego, co można robić wspólnie dobrze i właśnie nie wtrącanie się w sfery, które są bardziej poziomu lokalnego. Tylko że na przykład już przedstawiciele Stanów Zjednoczonych, może no właśnie również może politycy europejscy takich tendencji bardziej liberalnych zarzucają, że tej regulacji tutaj w Unii Europejskiej jest znacznie więcej, że
Nawet bardziej, bo ja tu znalazłam wypowiedź ekonomisty ze Stanów Zjednoczonych, Toma Palmera, który wyraził na konferencji właśnie taką opinię, że w dużej mierze polityka Unii Europejskiej doprowadziła do kryzysu.
Mhm. Tak, no to dobrze, to dużo pytań, nie wiem, jak to nam krótko wszystko opowiedzieć, odpowiedzieć na te pytania, więc po pierwsze jest to, co jeszcze skończę właśnie tą myśl pana Auštrevičiusa, że on mówi, że tak, że faktycznie dzisiaj funkcjonuje tylko jeszcze bardziej, raczej funkcjonuje model teoretyczny Unii Europejskiej. Jeszcze ten model nie jest wykończony, dlatego jasne jest dużo nadużyć.
Znaczy jest dużo teorii, a mało w praktyce realizowane jest tych teorii, tak?
No trudno powiedzieć dużo czy mało, ale faktycznie model jest niewykończony, o to chodzi. O to chodzi. Jeszcze, no jak mieszkanie, tak?
Znaczy może nie ma koncepcji jeszcze, ale może koncepcji nie ma, jak ten model powinien wyglądać.
Jeszcze już można w nim mieszkać? Nie, nie. Nie, nie, wszystko jest, wszystko mniej więcej jest i tutaj można powiedzieć, że nie ma sprzeczności. Problem jest, że po prostu jakie mieszkanie, prawda? Już nie można mieszkać, ale jest niewykończone, prawda? Takich mieszkań na przykład bardzo dużo na południu Europy. Po prostu wykończenie mieszkania od razu zwiększa opodatkowanie. Więc ludzie mieszkają i no nie z dachami, ale stoją jakieś armatury jeszcze, że jakoby zawsze jest podstawa powiedzieć, że dom jest niewykończony.
Bez dachów nawet.
Tego bardzo dużo na przykład w krajach azjatyckich, bo tam również bardzo jest przywiązany. Wykończony dom, niewykończony, zupełnie różne są stawki opodatkowania. No tutaj u nas nie ma chyba tego w Unii, tylko po prostu jeszcze my się, można powiedzieć, uczymy tej demokracji. I cały problem jest w tym, że na przeszkodzie nam stoi co? Na przeszkodzie Na przeszkodzie stoi człowiek. Człowiek stoi, właśnie ten ułomny człowiek, który dba wyłącznie o własny interes i on, ten człowiek się przejawia na poziomie lokalnym, jak również na poziomie narodowym. I co można zarzucić do kryzysu, to właśnie nadużycia. Nie braki te, można powiedzieć, polityczne albo strategiczne, lecz nadużycia, lokalne nadużycia. I te same nadużycia i w Grecji to przykładnie przyczyną, gdzieś w Hiszpanii, jasne, będzie chyba głębiej to wszystko badane, ale to jest bardzo dużo nadużyć. Bardzo dużo nadużyć właśnie braku demokracji, braku założeń unijnych, braku rozwiązań.
Znaczy, że zabrakło mechanizmów, które by nie doprowadziły do takich nadużyć.
Nie ma mowy, bo system sam jest, no, można powiedzieć, rozliczony na porządny stosunek, na porządnego człowieka. I właśnie ta kontrola, no jak może być, że 2 lata Grecja podawała na przykład błędne statystyki? I co to nie było jasne? Może to są jasne jakieś umowy korupcyjne, trudno mnie powiedzieć, ktoś pożyczy pieniądze, ktoś z tego ma dochody, trudno powiedzieć, ale sam fakt zakłada, że nie system, nie założenia są błędne, tylko wykonanie. Wykonanie właśnie przez tego ułomnego człowieka, który jest chciwy, egocentryczny i to jest problem. I w ogóle moim zdaniem to jest problem w ogóle naszej zachodniej cywilizacji. My teraz no, odrzuciliśmy wartości, znaczy nadludzkie, czyli tam jakaś wartość Boga, jakichś wyższych wartości takich obiektywnych albo absolutnych, a właśnie mamy teraz za podstawową autorytet człowieka i człowieka tego ułomnego, więc jeżeli my nie wypracujemy mechanizmów, które by właśnie w jakiś sposób bardziej, w sposób bardziej uczciwy, pohamować, tak, bo to, no to nasza przyroda, to nic złego, że tam również mnie było zarzucano, kiedy ja na konferencji właśnie wystawiłem te tezy, no to mnie zarzucano, że chciwość jest bardzo dobrze, że dobrze dążyć, żeby więcej mieć, kupić, korzystać.
Znaczy pohamować tego. Chciwość, tak, człowieka. Mhm.
Ja mówię, no problem, to nie ma w tym problemu. Problem jest, że to jest po prostu niekontrolowane, znaczy działanie i sztuka jest w tym, żeby normalizować tą samą chciwość, żeby po prostu nie granice, żeby nie przywłaszczyć cudzego.
Żeby były jakieś granice w ogóle wprowadzone, tak. Ale na konferencji też sporo mówiono o Singapurze i Grecji. W jakim kontekście? Czy porównywano jakoś, którędy, jaką drogę wybrać grecką?
Aha, no tak. To. Aha, tutaj bardzo dobrze, dziękuję, że pani właśnie przypomniała. Właśnie znów powracamy do doktora Razan Sali, który powiedział, że on właśnie wymienił Europę na Azję i teraz przeniósł się mieszkać do Singapuru i właśnie zachwycony gospodarką Singapuru. Ja faktycznie, jeżeli rzecz biorąc szczerze, to również jestem bardzo, bardzo wielkim sympatykiem Singapuru. Jak go odwiedziłem, to naprawdę widzę, że no to jest to, co jest, może być kojarzone ze współczesnością.
Dobrze, a co z tamtego modelu, który tak dobrze funkcjonuje, który zachwyca i pana też między innymi, można by przenieść na nasze warunki?
Ale właśnie, ale to są dwa wymiary.
Czy tam inni ludzie są, nie tacy ułomni, o których mówiliśmy wcześniej w pierwszej części?
Pierwszy to jest... Nie, ale to są równe dwa wymiary. Pierwsze to jest osiągnięcie gospodarcze, to mnie zachwyca. Porządek, podejście do rozwoju gospodarczego, polityka formalna polityka gospodarcza. To jest jeden wymiar. I drugi jest wymiar społeczny, wymiar demokratyczny. Faktycznie to jest autorytarny system. Nie ma związków zawodowych, kontroluje się opozycja, słowo wolne i tak dalej. Więc teraz trzeba patrzeć, ile w Europie można proponować świadomie. Człowiek, który mówi z wysokiej trybuny, może proponować taki system jako przykład. To nie dobrze tak.
Bo w Europie to wcale może się nie sprawdzić.
Właśnie, ale trzeba być po prostu bardziej rozwiniętym w kontekście ogółu stosunków. I co teraz mogę mówić dla pani, coś proponować, jeżeli pani ma tam żonę, męża, przepraszam, znaczy męża, rodzinę, dzieci.
Albo tylko proszę spróbować ograniczyć wolność słowa, prawda, w Europie to będzie reakcja.
No właśnie, o to trzeba podchodzić bardziej tak. Jeżeli proponujesz model, no to wtedy musisz zawsze mówić konkretnie, jakie fragmenty modelu.
Mhm.
I tutaj oni mają dużo dobrego, jasno mówię, ten liberalny system, niskie podatki, niskie redystrybucję budżetu, bo tylko gdzieś 20% faktycznie wiele jest funkcji po prostu prywatnych. Ochrona zdrowia, tam szkolnictwo. Bardzo dużo jest po prostu, że człowiek ma to na własnej kieszeni i nie ma problemu, więc państwo się nie wtrąca, dużo tej swobody. Na przykład opodatkowanie. Opodatkowuje się tylko dochody, które zdobyte są kosztem budżetu Singapuru. Jeżeli pracujesz w Singapurze, zarabiasz na przykład w Brytanii, w Polsce czy na Litwie, to te podatki nie musisz, deklarujesz, ale nie opodatkowane są. To są to nie tutaj zarobione.
Znaczy nie ma podwójnego opodatkowania, rozumiem, bo wszystkiego tam w tych państwach, gdzie się zarabia, to pewnie są jakieś podatki.
No nie ma mowy, no to już twoje sprawy, to już tam masz, znaczy
No tak, ale nie, no my też mamy przecież umowę o unikaniu podwójnego opodatkowania z wieloma państwami.
No ale to z państwami, którymi są. Tutaj nie ma tego problemu, nie trzeba mieć, po prostu nie, moim kosztem nie zarobiłaś, ja do ciebie nie mam pretensji. I w ogóle mówię, tutaj trzeba wszystko to rozważać bardziej podstawnie i takie po prostu no, założenie, że o tam gdzieś jest dobrze i tak będzie najlepiej u nas. A z drugiej strony, co do znaczy miałem zarzuty do doktora Seli, że właśnie, że porzucił kraj, Brytanię, gdzie się urodził, gdzie został wykształcony, przygotowany, nauczony. I on porzuca, znaczy teraz ten kraj, bo jemu tu są za duże podatki, a z drugiej strony na przykład, no podał, ja to nie popieram, że na przykład, żeby wypełnić deklarację finansową, to zajęło mu 2 dni. 2 dni w Wielkiej Brytanii.
W Wielkiej Brytanii, tak?
Kiedy to w Singapurze zrobił to w ciągu tam godziny. Więc jasne, że te deklaracje trzeba upraszczać i tak samo na Litwie. No na Litwie jest dość prosto, w komputerze podchodzi się i to robi się w ciągu pół godziny. Więc mam nadzieję, że tak i będzie. Ale trzeba poszukiwać racjonalnych rozwiązań. Teraz porzuca kraj z racji tego, że za dużo płaci. Przecież dla kogo płaci? Płaci dla osób starszych, płaci dla bezpieczeństwa, płaci na zachowanie kultury. I to jest bardzo, no, nawet nie chcę mówić takich brzydkich słów, ale to nie jest to, co bym popierał. Bo jasne chciałbym, i no chyba i również pan Seli chce, żeby te podatki były wykorzystywane w sposób bardziej odpowiedzialny, efektywny.
Ale niedobrze, jeżeli ja zarabiam kosztem kogoś i tych samych rodziców przecież swoich, przecież mówimy o braku teraz funduszy emerytalnych, to dlatego i są te braki, bo mówimy o suficie podatkowym.
No właśnie, bo tak, i wiadomo jest, tak, ale wiadomo jest, że na emeryturę dla obecnych emerytur zarabiają ci, którzy teraz pracują, czyli my zarabiamy, tak?
Nie? No w różnych systemach różnie.
No ale u nas tak jak funkcjonuje. Teraz pytanie, czy jak my z panem będziemy na emeryturze, czy będzie komu zarabiać na nasze emerytury?
Tutaj na Litwie.
Tak.
No tak, dzisiaj faktycznie ten system jest otwarty, więc takich gwarancji nie ma, bo jednak zmniejsza się liczba młodzieży, zwiększa się liczba osób starszych, więc ten dysproporcja pomiędzy zarabianymi pieniędzmi i wydawanymi nam się zwiększa. Mamy już dziś 11 miliardów długu Sodra ma właśnie i ten dług się będzie zwiększał przynajmniej. Najbliższe 10 lat nie ma nawet podstawy mówić, żeby coś się kardynalnie zmniejszyło. No zmieniamy nieco po prostu tą formułę, tak, ten wzór, znaczy naliczania emerytur powstają.
Tak, i do 1 września jeszcze jest czas, żeby się zdecydować, jaki model wybrać, jeden z trzech, tak?
No tak, no i mówię, tutaj. No tak, więc, ale tej możliwości.
A jaki model pan wybrał, jeżeli nie sekret?
Nie, ja wybrałem ten miks, że po prostu, że pozostaje część to solidarna, no nieco inwestuję w tą część.
Czyli w Sodrze pan pozostaje, tak?
W Sodrze, nie, i w Sodrze, no jak to, ale my wszyscy pozostajemy w Sodrze.
Mhm.
Po prostu chodziło o to, czy pozostajesz w drugim filarze.
Tak, tak, to pozostaje pan w drugim filarze.
Więc ja pozostaję w drugim filarze, tak, ale u mnie są może nieco wyższe dochody, więc trzeba patrzeć osobie na przykład w starszym wieku, już po 40 latach i z małym dochodem, to pozostawanie w tym drugim filarze nie bardzo się opłaca.
To nie opłaca się, zostaje tylko w Sodrze, tak?
Tak, lepiej pozostać w Sodrze, większe gwarancje państwa, po prostu no, ona będzie odpowiedzialna zupełnie w rękach państwa. Ja mogę sobie może pozwolić, więc to trzeba patrzeć. Młoda osoba lepiej, żeby była również w drugim filarze, ponieważ za dłuższy czas
A młoda osoba to mniej więcej do ilu lat?
od 25 już kto przychodzi na rynek, to lepiej, żeby wchodził na dwa filary. Jasne, jestem za tym, żeby...
I zdąży sobie wtedy zgromadzić dodatkowe fundusze.
Na pewno, tak, ono się, tak, będą jakieś upadki, no ale mówię, to trzeba również porządkować, bo większe muszą być gwarancje tych funduszy. U nas teraz one są po prostu jako wolne fundusze inwestycyjne. Jestem bardzo przeciwko tego. Muszą być więcej gwarancji, bo to nie są zwykle pieniądze. To są pieniądze przyszłości. I to nie można ich tak sobie, znaczy lekko inwestować według bardziej wysokich stawek dochodowych. Z drugiej strony, jasne, jestem bardzo za utrzymanie Sodry jako takiej, jako systemu, znaczy solidarnego, ponieważ on przecież jest taka pensja Sodry, czyli państwowa pensja emerytalna, ona jest bardzo wielkim osiągnięciem społecznym. To właśnie wyraz naszej ludzkości. Kiedy ja płacę komuś, kto nie może zarobić. To właśnie to jest w świecie zwierzęcym, tego to jest niemożliwe. Każdy dba tylko o siebie. I to właśnie to jest drugi filar, że mam, zarabiam i potem się cieszę. A my ludzie, no tam gdzieś w XIX wieku doszliśmy do świadomości, że warto zadbać o słabszego, który nie zarobił, nie ma, ale ma prawo być człowiekiem, dlatego musimy zapewnić jemu jakiś minimalny poziom dostatku. U nas tego rozumienia jest bardzo mało. U nas ludzie Nawet i młodzież faktycznie bardzo no, ujemnie patrzy na solidarność społeczną, że ja będę płacił leniuchowi, a z drugiej strony jest prawda, że u nas tej kultury brak i z drugiej strony. Ten biorący kosztem państwa nie ma szacunku do tego innemu, któremu płaci, więc trochę jeszcze nam potrwa, póki się nauczymy tej kultury społecznej solidarności.
Jeszcze Jest nad czym jeszcze popracować, tak, panie profesorze?
No, warto żyć, cieszyć się.
I o czym dyskutować też i w przyszłych naszych wywiadach też. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Za obecną rozmowę. Naszym gościem był Bogusław Grużewski, dyrektor Instytutu Pracy i Badań Socjalnych.
Radio Znak.